Ym, No dzień dobry widzowie, dzień dobry, będziemy oceniać banki. Tu jestem w nowej miejscówce. Sobie właśnie odblokowałem przed chwilą. Zobaczymy tą nową krainę, bo jeszcze jej nie widziałem. Lecę sobie tam. <laughs> Jak w ogóle jak ja wysoko skaczę. Dobra. Jestem ciekawy, co tutaj jest. Podwodna kraina. Wow. Dobra, ale to sobie po odcinku pozbieram. Na te krainy. Dobra. A teraz oceniamy banki. Yy, najpierw fafikowy. Halo, co jest? You don't have an... Aha. Nie, coś się popsuło. Dobra, Simon co on tutaj ma? No, takie średnie pety. No, no to yy, takie, no nie wiem, no. Takie cztery na dziesięć. Yy, nie, nie, to. To, nie wiem. Damy mu... Nie wiem, to wszystko mu damy. Bo tak za bardzo, no nie będę chyba rozdał petów. No niestety, no bo na giveaway muszę mieć, a to sobie opuścimy jego bank. Albo nie będziemy opuszczać na razie, czekajcie. Diables. No to coś takiego podobnego. Nie, on ma trochę lepsze. No to nie wiem, jego to takie... No sześć na dziesięć. Uszatk. Co to jest? Takiego peta jeszcze nie widziałem. Uszatk takie... No cztery na dziesięć. Marcel. O kurde. No Marcel, no to takie no dziewięć na dziesięć. Dużo ma tutaj petów. Dobra, no to Marcel najlepsze rzeczy miał. No to nie, no to mu coś damy. Dobra, dobra, każdemu damy. Aha, nie mogę tak szybko? No dobra. O, dobra. Simon. Proszę. Dobra. No to teraz do Q A już, już nie mam peta. Znaczy nie mam petów za dużo. <laughs> No dobra, trudno. No to do widzenia widzowie, ja się zbieram na tą następną krainę. Do widzenia widzowie.